No cóż, przegraliśmy mecz, który kurde, był dla nas naprawdę takim podsumowaniem sezonu i można było tutaj spokojnie się utrzymać, ale nie wiem, czy myśmy nie wytrzymali napięcia, czy... Bo to nie był ten zespół, który grał z Ruchem, to nie był ten zespół, który grał z Arką i ta pierwsza połowa była naprawdę no nie tak, jak sobie założyliśmy. W drugiej wyglądało to trochę lepiej, no ale jeśli my mamy takie sytuacje i ich nie strzelamy, no to o czym my możemy mówić? Dziękuję.
Dziękuję, proszę o pytania.
Że to jedynym pocieszeniem jest wynik z Lublina, gdzie Zagłębie wygrało i dzięki temu się utrzymujecie w lidze.
Nie wiem, się utrzymujemy, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Natomiast tak, ma pan rację, że jedynym pocieszeniem tego weekendu to będzie wynik z Lublina.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Panie trenerze, kontuzja z pierwszej połowy, na ile poważna? Jest już jakaś, co tam w ogóle się
No ale to co możemy powiedzieć? No musimy go przebadać. No, na gorąco skoczył do głowy i przyprostowało mu kolano, więc ja się takich kontuzji boję właśnie, bez przeciwnika, gdzie noga ucieknie, źle zostanie postawiona, więc najpierw musimy go zdiagnozować. No, zrobimy USG, rezonans, ale <laughs> na pewno nie zagra w ostatnim meczu z Piastem.